Dzień dobry. Naszym dzisiejszym gościem jest Renata Kędzierska, wójt gminy Gostynin. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
To Pani pierwsza kadencja w charakterze wójta gminy Gostynin. Z jakimi założeniami i planami zaczynała Pani swoją pracę?
Tak, to prawda, to jest moja pierwsza kadencja na stanowisku wójta gminy Gostynin. Jednak miałam to szczęście, że mogłam poznać dogłębnie gminę Gostynin, jej problemy, wyzwania, z tego powodu, że byłam radną gminy Gostynin w poprzedniej kadencji, byłam też przewodniczącą Rady Gminy Gostynin i tak jak już wspomniałam, to dało mi możliwość poznania problemów, które znajdują się na terenie tej gminy. Jakie były moje plany, założenia? Kiedy postanowiłam kandydować na stanowisko wójta gminy Gostynin, stworzyłam sobie program, który uwzględniał potrzeby tej gminy, jej mieszkańców, wyzwania. I w tym programie uwzględniłam między innymi dalszy rozwój gminy Gostynin, czyli budowa szeroko pojętej infrastruktury drogowej, kanalizację, oczyszczalnię ścieków, stację uzdatniania wody, jak również postawiłam na promocję gminy Gostynin, jej walorów turystycznych, bo jak zapewne wiele osób to zauważa i mieszkańców, gmina Gostynin to piękne tereny, tereny przede wszystkim turystyczne, z dużą liczbą jezior i tak jak już wspomniałam, bardzo mi zależy na tym, żeby wypromować te walory, żeby wspierać rozwój turystyki, promować tę turystykę i co za tym idzie, zachęcić innych mieszkańców, innych terenów do tego, żeby odwiedzali naszą gminę, przyciągać inwestorów, bo tereny, które znajdują się w gminie Gostynin, na pewno stwarzają ku temu dobre warunki.
A jak chciałaby Pani to robić? Jaki jest pomysł na to, żeby jakby zachęcać ludzi do tego, żeby przyjeżdżali i jak rozwijać tą infrastrukturę? Jakie ma Pani plany w tym kontekście?
Jeżeli chodzi o infrastrukturę, to tak jak już mówiłam, na terenie naszej gminy obecnie buduje się wiele dróg. Jesteśmy na etapie projektowania stacji uzdatniania wody, kanalizacji, ale jeszcze jest bardzo, bardzo dużo tych zadań przed nami.
I właśnie stworzenie takiej odpowiedniej infrastruktury na pewno zachęci do tego, żeby na teren naszej gminy przybywali nowi mieszkańcy. Z dumą należy stwierdzić, że tak jak już powiedziałam, nasza gmina jest bardzo atrakcyjnym terenem, co też widać po tym, że w ostatnim czasie bardzo wiele powstaje nowych zabudowań, sprzedaje się ogromna liczba działek, przybywają do nas mieszkańcy z dużych aglomeracji, z Warszawy, z Łodzi, z Płocka. I też bardzo pozytywnym takim aspektem jest to, że z danych statystycznych wynika, że na terenie naszej gminy mieszka dużo młodych osób. Także to jest nasza przyszłość. I tak jak już wspomniałam, bardzo, bardzo mi zależy na tym, żeby stworzyć jak najlepsze warunki dla mieszkańców, tak żeby ci mieszkańcy od nas nie odpływali, a wręcz przybywali na teren naszej gminy.
No właśnie, mówi Pani o tym, że jest dużo młodych osób, które osiedlają się na terenie gminy Gostynin, a w związku z tym są też wyzwania i potrzeby, bo jeżeli są nowe domy, potrzebne są nowe drogi, potrzebne są wodociągi, cała ta infrastruktura, ale także żłobki na przykład i przedszkola.
Mhm. Mhm. Tak, tak, właśnie, tak.
Czy w tej kwestii coś się dzieje?
Oczywiście, tak. To też moje takie założenie w moim planie wyborczym, w moich planach na przyszłość, żeby stworzyć dogodne warunki dla naszych mieszkańców. To na terenie naszej gminy na chwilę obecną nie funkcjonuje ani jeden punkt opieki nad małym dzieckiem i taki punkt chcę stworzyć. Już podejmujemy pierwsze kroki w tym zakresie, jak również, tak jak w innych jednostkach samorządu, na terenie innych gmin możemy zaobserwować starzejące się społeczeństwo i też słuchając głosu mieszkańców, wiem o tym, jestem przekonana, że jest takie oczekiwanie ze strony starszych mieszkańców, żeby stworzyć dom, taki dzienny dom pobytu dla osób starszych, taki dom środowiskowy, w którym to mieszkańcy mogliby spędzić miło czas, mieć jakieś zajęcia, integrować się. I to też jest mój taki plan, bardzo ważny program, który chcę zrealizować.
No to jest dokładnie bardzo potrzebne, bo trzeba zadbać o wszystkie grupy społeczne.
Mhm. Tak, oczywiście.
Wiadomo, że każde mają swoje potrzeby. Od objęcia stanowiska przez Panią minęło pół roku. Jak by Pani oceniła ten czas?
Ten czas, tak jak pani redaktor wspomniała, pół roku, to czas bardzo intensywnej pracy.
Od momentu objęcia stanowiska wójta gminy Gostynin, czyli 7 maja, wchodząc do urzędu, czułam się tak jak u siebie, ponieważ już znałam pracowników urzędu, znałam strukturę Urzędu Gminy Gostynin. Z tego też powodu było mi łatwiej zabrać się od razu do zadziałania. I ten czas, tak jak powiedziałam, czas intensywny, ale pierwszy miesiąc to było bardzo wiele spotkań z różnymi zarówno mieszkańcami, jak i przedstawicielami różnych instytucji, innych samorządów, czyli nawiązanie takiej współpracy. Bardzo duża liczba mieszkańców, którzy przychodzą do urzędu z różnymi problemami. I może to jest dla mnie takie wyzwanie i taka trudność czasami, że chciałabym pomóc tym mieszkańcom, jednak nie w każdym temacie da się przynajmniej od razu pomóc, wspomóc tych mieszkańców, ale robię wszystko, żeby to poprawić. Ten czas to też czas realizacji inwestycji, kontynuacji wielu zadań, które już były realizowane w poprzednim roku. Także w tym momencie jesteśmy na etapie końcowym już. W zasadzie już jest zbudowany nowy budynek Urzędu Gminy Gostynin. Jesteśmy na etapie meblowania, także przed ogłoszeniem kolejnego zapytania przetargu na meble, na zakup mebli. Też w tym okresie realizowaliśmy, tak jak już wcześniej wspomniałam, budowę dróg na terenie gminy Gostynin. Tak naprawdę w ostatnim czasie zbudujemy drogi, które będą w sumie liczyły 33 km. To jest bardzo, bardzo duża inwestycja. Są to środki pozyskane z Polskiego Ładu, z Urzędu Marszałkowskiego, jak również z Urzędu Wojewody Mazowieckiego. Te inwestycje wszystkie to w zasadzie blisko 18 milionów i myślę, że to w dużej mierze zaspokoi już potrzeby naszych mieszkańców. Jednak jest jeszcze wiele, wiele w tym temacie do zrobienia.
No wiadomo, temat dróg to jest zawsze bardzo szeroki i skomplikowany, no ponieważ no wiadomo, że to jest pierwsza podstawowa jakby potrzeba.
Tak, tak, bardzo popularny, tak. Mhm.
A kiedy jest szansa na to, że mieszkańcy będą mogli skorzystać z nowego urzędu?
To tak, jeżeli chodzi o nowy urząd, to jak wspomniałam, już jest ta inwestycja zakończona, natomiast jeszcze kwestia tylko umeblowania i myślę, że najpóźniej w marcu będziemy otwierać urząd i zapraszać mieszkańców do nowego urzędu.
Nasza gmina jest ogromną gminą, to jest 270 km². Mieszkańców na terenie naszej gminy zamieszkujących jest około 12 tysięcy. W związku z tym też mamy dużo interesantów. W obecnej chwili wynajmujemy pomieszczenia urzędu od Urzędu Miasta Gostynina i tak naprawdę siedziba nasza mieści się w dwóch budynkach. W związku z tym tutaj skupimy się już w jednym budynku i to będzie na pewno komfortowe dla naszych mieszkańców przede wszystkim, ale i również dla pracowników. Także myślę, że będzie tutaj ogromne zadowolenie.
Jakby Pani przypomniała, bo z tego co pamiętam, no to ta inwestycja była dość długotrwała i dość kosztowna. I ile to było dokładnie?
Tak.
Pamięta Pani?
Koszt inwestycji to ponad 16 milionów.
A czas trwania?
Czas trwania 3 lata. 3 lata. Tak naprawdę już zamiar budowy urzędu był kilka lat wcześniej, także były pierwsze projekty i na dzień dzisiejszy to
Czyli można spokojnie powiedzieć, że kilka lat trwała cała ta procedura.
tak. Tak.
Czyli czas bardzo intensywny.
Bardzo intensywny i też ten czas na początku to czas spotkań wyborczych, wybory nowych sołtysów. U nas na terenie gminy funkcjonuje 56 sołectw, w związku z tym obecność na wielu, wielu zebraniach sołeckich to też możliwość wysłuchania mieszkańców, którzy zwracają uwagę na problemy i potem, gdy się wraca do urzędu, te wszystkie problemy się gdzieś spisuje i próbuje się je realizować oczywiście w miarę możliwości finansowych przede wszystkim.
No właśnie, rozmawiamy o problemach, wyzwaniach. To jakie są te najważniejsze? No bo wiadomo, wyzwań zawsze jest dużo, tych problemów, z którymi przychodzą mieszkańcy również. A jakie są takie najważniejsze potrzeby, najpilniejsze rzeczy do załatwienia jakby w tej kadencji?
W tej kadencji to tak, jesteśmy teraz na etapie projektowania stacji uzdatniania wody, modernizacji tak naprawdę stacji uzdatniania wody i tutaj chcemy zaspokoić potrzeby mieszkańców w tą gospodarkę wodną, jeżeli chodzi o zakres właśnie dostarczania wody dla mieszkańców. Jesteśmy już po podpisaniu umowy i w trakcie już tak naprawdę ruszają prace modernizacji dwóch stacji uzdatniania wody w miejscowości Krzywie i w miejscowości Kozice. Na ten cel gmina Gostynin pozyskała środki w wysokości 8 milionów. Ta inwestycja to w granicach 12 milionów. Natomiast to nie jest jeszcze ostateczne wyzwanie, ponieważ są jeszcze dwie stacje, które wymagają modernizacji. To jest stacja w Lucieniu i stacja w Leśniewicach.
I to też będzie inwestycja bardzo kosztowna. Natomiast jeżeli chodzi o stację uzdatniania wody w Lucieniu, ta stacja była modernizowana kilka lat temu, 4-5 lat temu. Natomiast rozwój turystyki na tym terenie, bo miejscowość Lucień to takie centrum naszego Pojezierza Gostynińskiego, wokół którego skupione są główne jeziora położone na terenie naszej gminy i przypływ tych turystów na ten teren, powstanie nowych zabudowań, działek rekreacyjnych powoduje, że w okresie letnim tej wody brakuje. Dlatego tutaj przed nami to wyzwanie, żeby zaspokoić te potrzeby mieszkańców. Oprócz tego, tak jak już mówiłam, to modernizacja, rozbudowa dróg, ale też ścieżki pieszo-rowerowe, których tak naprawdę na terenie naszej gminy nie ma. A to jest bardzo ważna i potrzebna inwestycja, no też wyzwanie dla nas, ale też bardzo potrzebne, tak jak powiedziałam, dla rozwoju turystyki.
Tak, jeżeli chce Pani rozwijać turystykę, no to jest jeden z pierwszych kroków.
Tak, ja tutaj chcę postawić właśnie na rozwój turystyki, na wspomaganie. Na terenie naszej gminy też funkcjonuje wiele takich ośrodków, które oferują, no, wychodzą dla przybyłych turystów, czyli takie gospodarstwa agroturystyczne. Także tutaj też chcę jak najbardziej wspierać w tym zakresie. No i ogólnie dbać o rozwój gminy, promować gminę gdzieś w szerszym kręgu, przepraszam. Tutaj w tym temacie to też już mamy pewne plany. Właśnie przygotowujemy się do udziału w kongresie, który będzie promował naszą gminę. Także duże wyzwanie przed nami.
Tutaj zobaczyliśmy perspektywę kilku lat tej kadencji najbliższej, ale z wielkimi krokami zbliża się nowy rok, a więc nowy budżet. Czego mogą się spodziewać mieszkańcy w tym konkretnym roku i w tym budżecie?
Tak, projekt budżetu już jest przygotowany. Projekt budżetu to blisko 90 milionów, ale zakładamy nasze działania w tym kierunku, żeby pozyskiwać środki zewnętrzne. Przygotowujemy się już do naborów z KPO. Mamy przygotowane projekty. Kolejne projekty są w przygotowaniu, także tak jak wspomniałam, budżet 90 milionów, około 90 milionów. Jednak w sytuacji, kiedy uda nam się pozyskać, myślę, znaczną ilość środków, to ten budżet będzie, no, przekroczy zapewne 100 milionów. Na chwilę obecną budżet przewiduje inwestycje na 23 miliony. Niestety znaczna część tego budżetu, 66 milionów, to wydatki bieżące, z którymi tak naprawdę się borykamy, tak jak inne jednostki. No, chcemy też wprowadzić pewne Oszczędności w wydatkach bieżących, tak żeby wygospodarować wolne środki na wkład własny w przypadku właśnie aplikowania o środki zewnętrzne. Także budżet przewiduje inwestycje drogowe. W budżecie zakładamy budowę dróg z uwzględnieniem właśnie już też naszych planowanych dotacji, pozyskania środków. Złożyliśmy już 3 wnioski na budowę dróg, więc myślę, że uda nam się w przyszłym roku zrealizować budowę dróg na kwotę około 10 milionów. Będziemy rozbudowywać dalej, modernizować te stacje uzdatniania wody, to też jest przewidziane w budżecie. W budżecie też są środki przeznaczone na Fundusz Sołecki. Fundusz Sołecki to jest taki bardzo pozytywny odbiór wśród mieszkańców, bo to są ich plany, pomysły, które mogą realizować.
Za pośrednictwem tego.
Tak, właśnie, tak, urzędu.
To zawsze cieszy mieszkańców, że sami mogą zdecydować o tym, na co wydają pieniądze.
Tak. I tutaj chcę powiedzieć, że ponieważ u nas jest 56 sołectw, to tych małych, drobnych inwestycji w ramach Funduszu Sołeckiego i innych inwestycji to jest około 100. Także ogromna gmina, duże potrzeby. To też mamy na terenie gminy 8 szkół i tych 8 ogromne wyzwanie, tak, wydatki bieżące, ale staramy się te obiekty nasze modernizować, remontować, rozbudowywać.
Więc to też są ogromne kwoty.
I tutaj w przyszłym roku planujemy rozbudowę i remont, modernizację szkoły w Lucieniu, remont szkoły w Białotarsku. Oprócz tego mamy 19 jednostek OSP i na terenie tych jednostek też drobne inwestycje, większe, mniejsze. Na terenie jednej z jednostek OSP planujemy też budowę takiego obiektu bojowego, czyli miejsca, gdzie można, miejsce garażowe, ale też zaplecze dla naszych strażaków, którzy tam prężnie działają.
Plany bardzo ciekawe, szerokie. Życzę Państwu, żeby to budżet przekroczył, sporo przekroczył te 100 milionów złotych, a Pani dziękuję bardzo za rozmowę i przybliżenie informacji o gminie Gostynin.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.